Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga gaja pisze kropka p l o minimalizmie i zrównoważonym stylu życia. Dzisiaj zapraszam Was do mojej szafy, bo chciałabym opowiedzieć Wam o minimalizmie, ale w kontekście odzieży. Ja bardzo długo miałam tak, że moja szafa była pełna ubrań, ale mimo tego ja ciągle miałam takie poczucie, że nie mam się w co ubrać i tak naprawdę kiedy miałam się przeprowadzić do mniejszego mieszkania, wiedziałam, że będę miała tej przestrzeni do przechowywania ubrań o wiele mniej. Stwierdziłam, że muszę się pozbyć po prostu tych rzeczy i wiele tych ubrań też wzbudzało we mnie jakąś taką frustrację i nie wywoływało, nie wywoływało we mnie jakichś miłych odczuć, miłych emocji. Zaczęłam się interesować minimalizmem i stwierdziłam, że czas rozstać się z wieloma e, przedmiotami w mojej szafie i tak pozbyłam się właściwie połowy moich ubrań. Mm, ale oczywiście kiedy już mieszkam w moim nowym mieszkaniu i mam tylko taką małą szafę, bo w tej szafie mieszczą się wszystkie moje ubrania. Pracuję nad tym, żeby ona była jak najbardziej optymalna dla mnie. I dzięki temu też zrozumiałam, że to, że miałam poczucie, że nie mam się w co ubrać, nie było spowodowane liczbą moich ubrań. Nie było to spowodowane tym, że rzeczywiście miałam za mało rzeczy, ale było spowodowane kilkoma takimi kwestiami jak wygoda. Po prostu część tych rzeczy była albo za mała, albo za duża, źle leżała. Też to, co, bo dzisiaj sporo opowiem Wam o fast fashion, czyli o takiej modzie sieciówkowej, sezonowej. Te ubrania też są słabej jakości, są kiepsko skrojone, deformują się w praniu podczas noszenia, więc ich noszenie po prostu nie sprawia po pewnym czasie przyjemności. Właściwie jedyny moment, kiedy one sprawiają przyjemność, to kiedy je kupujemy. Inna kwestia jest taka, że kiedy od roku jestem w domu, to tak naprawdę stawiam głównie na wygodę. Kiedyś nosiłam buty na obcasie, nosiłam dopasowane koszule, głównie do pracy. Teraz siedzę w domu i zrozumiałam, że nie muszę tak naprawdę nakładać na siebie jakichś takich uniformów, jakiegoś takiego mundurku, bo tak naprawdę ja wykonuję pracę, która pozwala mi na większą swobodę i właściwie dlaczego miałabym z niej nie korzystać. Miałam też w szafie dużo takich ubrań, które nie do końca do siebie pasowały. Były tam ubrania eleganckie, mniej eleganckie, do różnych jakby sfer mojego życia i do różnych wersji mnie samej. Im bardziej wyspecjalizowane sztuki odzieży mamy w szafie, tym więcej rzeczywiście potrzebujemy tych ubrań, no bo nie wiem, do dresowych spodni nie będzie pasowała elegancka koszula, więc potrzebujemy mieć i do tej koszuli jakiś pasujący dół, i do mm, tych spodni potrzebujemy mieć jakąś bluzę bardziej taką casualową. I to też sprawia, że ta szafa puchnie i ja tak naprawdę postawiłam sobie za taki cel to, żeby wszystkie moje ubrania do siebie pasowały. Oczywiście są pewne wyjątki, ale co do zasady chciałabym, żeby wszystkie moje E, ubrania mogły ze sobą stworzyć jeden taki fajny e, styl, powiedzmy, chociaż styl jest dla mnie ciężkim tematem, bo ja właściwie większość mojego życia miałam takie wrażenie, że ja nie mam stylu. I przez całe moje życie przechodziłam różne fazy, zresztą pewnie też to znacie, że kiedy byliście w liceum, to ubieraliście się bardziej jakoś, nie wiem, w związku z subkulturą. Potem po studiach człowiek bardziej chciał taki być dorosły i miał taką jakąś fazę właśnie szpilek i spódnic ołówkowych. A teraz, kiedy mam prawie czterdzieści lat, liczy się dla mnie po prostu mój własny komfort, moja wygoda, to czy ja się czuję dobrze, nie to jak inni mnie postrzegają. Chociaż oczywiście, oczywiście nie pójdę na rozmowę o pracę w dresie, tak? Natomiast wszystko wskazuje na to, że teraz rozmowy o pracę będą odbywały się przez internet, więc nie mam już szpilek, nie jest mi to potrzebne, nie mam spódnic ołówkowych. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby ubrania były czyste, były zadbane i, nie wiem, wyprasowane, jeśli tego potrzebują. I, i raczej nie jestem w stanie urazić nikogo, jakiegoś rekrutera. No, chyba że aplikowałabym do pracy w jakimś ministerstwie, a raczej e, na to się nie <laughs> zapowiada. Także, tak jak mówiłam, kiedyś dużo korzystałam z sieciówek, chodziłam do H M U, Reserved i, i innych y, takich miejsc. Traktowałam to trochę jak taką terapię. W języku angielskim jest świetne takie powiedzenie retail therapy, czyli próbowanie jakby poprawienia sobie humoru, czy wyleczenia jakichś smutków, lęków. Te rzeczy kupowane w sieciówkach w większości, bo są też wyjątki, tak? Ja mam jedną bluzkę z H M U, mam już ją z dziesięć lat, ale jest ona bardzo do, z bardzo dobrej jakości bawełny. Czasami da się kupić coś fajnego w sieciówce, natomiast ja y, postanowiłam, że wolę mieć mniej tych rzeczy, wolę mieć, nie wiem, pięć t-shirtów w szafie, y, ale dobrej jakości, takie, które wiem, że mi posłużą latami, y, niż mieć dziesięć dwadzieścia bluzek, które po prostu wyglądają no, nie za dobrze, kiedy wyjdą z pralki. I tak naprawdę nie będę miała ochoty ich nosić, one będą zalegały gdzieś tam w mojej szafie. To może się wydawać mało, tak? Pięć t-shirtów. Jestem w stanie mieć taką małą garderobę, dlatego że przestałam czuć taką presję, żeby codziennie zakładać na siebie coś innego niż miałam wczoraj. I na przykład, żeby to udowodnić, jestem dzisiaj ubrana w tą samą koszulkę, którą miałam w zeszłotygodniowym filmiku. Na początku nie, nie planowałam tego i zawsze, kiedy zabieram się do filmowania, zaglądam do swojej szafy, Może to jest dobry sposób, żeby ją teraz otworzyć. Często też przeglądam miniatury moich poprzednich filmików, żeby zobaczyć, jakie ubrania miałam na sobie w poprzednich. A dzisiaj tak stwierdziłam, nie, właściwie dlaczego nie mogę założyć tej samej bluzki, co miałam tydzień temu. Uwielbiam tą bluzkę. Jest to bluzka z firmy Hansa. Podlinkuję Wam na dole. E, tutaj widzicie fragment Gdyni, bardzo piękna grafika. Takie rzeczy no, nie są najtańsze, więc też chciałabym jak najwięcej mieć jakby zwrotu tej inwestycji, której dokonałam. Niektórym osobom może się to wydawać trochę niehigieniczne, natomiast tak jak mówi moja mama, nie biłam się z gównem. E, może to trochę <laughs> ostro zabrzmiało, ale um, nie wydaje mi się, że po jednym... Dzień dobry. Po jednym założeniu trzeba koniecznie prać tą rzecz. Um, oczywiście, jeżeli się pocimy i ta rzecz gdzieś tam przestaje ładnie pachnieć, no to trzeba ją odświeżyć jak najbardziej. Natomiast e, kiedy ja jestem w domu, siedzę przy biurku cały dzień, no to naprawdę nie ma opcji, żebym ja się spociła, tak? Mogę odświeżyć sobie dane, dane ubranie parownicą, mogę zdjąć kłaczki kocie za pomocą takiej specjalnej rolki. Też kiedy ma się mniej rzeczy i rzeczy lepszej jakości, to wydaje mi się, że łatwiej jest też pamiętać o tym, żeby o te rzeczy dbać, żeby odpowiednio je przechowywać. Ja na przykład wszystkie właściwie ubrania łącznie z t-shirtami mam powieszone na wieszakach i to też pomaga w tym, żeby powietrze bardziej cyrkulowało i te ubrania po prostu są dłużej świeże, dłużej są e, po prostu takie, jak e, powinny być. Kocie, a ty nosisz dwa razy pod rząd tą samą rzecz? Ty? Ty? Rude. Jeżeli już jesteśmy właśnie przy temacie e, polskich marek, bo tak jak powiedziałam, ta bluzka jest z firmy Hansa. Ja nie kupuję ogólnie co do zasady rzeczy, które mają gdzieś tam na etykiecie napisane Made in China. Staram się kupować rzeczy z Polski. Jeżeli kupuję coś niewyprodukowanego w Polsce, to albo jest to z drugiej ręki, kupione gdzieś tam na O L X-ie, na Allegro, na Vinted. A chociaż muszę przyznać, że akurat takich rzeczy nie kupuję zbyt często. Wolę inwestować w takie bardziej jakościowe rzeczy. Zostawię Wam też linki do moich ulubionych polskich sklepów z polską odzieżą, um, z polską bielizną, bo są naprawdę świetne firmy, świetni ludzie, którzy właściwie świetne kobiety, bo w większości to są kobiety, które produkują, projektują, same pakują, wysyłają te ubrania i to jest zupełnie inny proces niż gdybym ja zamówiła coś, nie wiem, na AliExpressie czy jakimś Wishu czy innym syfie, gdzie tak naprawdę to jest wszystko takie masowe i anonimowe. I kiedy ja biorę taką bluzkę, nie wiem, do rąk, którą kupiłam, nie wiem, za trzydzieści złotych czy za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, to ja po prostu mam z tyłu głowy to, ile ta osoba zarobiła przy procesie wykonywania tego pakowania i tak dalej. Chciałabym opowiedzieć Wam teraz, dlaczego ja postanowiłam kupować polskie rzeczy. Tak przede wszystkim, żeby wspierać polską gospodarkę, polskich projektantów, polskich przedsiębiorców, bo teraz w szczególności w czasie pandemii wydaje mi się to bardzo ważne, żeby troszeczkę wesprzeć po prostu nasz przemysł. Dlaczego miałabym wspierać przemysł jakiś zagraniczny? Wolę wspierać te polskie marki. No na pewno jakość, o której już dużo mówiłam. Kolejnym aspektem jest ten mniejszy ślad węglowy, bo kiedy ja kupuję jakąś rzecz, nie wiem, z Francji, z Hiszpanii czy zza oceanu, to żeby ją tutaj przywieźć, też trzeba było troszeczkę tego paliwa spalić i staram się dlatego tego unikać. Natomiast jeżeli chodzi o fast fashion, to chciałabym też powiedzieć, dlaczego ja postanowiłam nie kupować fast fashion, tej um, sieciówkowej, takiej mało jakościowej, taniej mody. Chociaż rzeczywiście jest to atrakcyjne um, kupić sobie co tydzień nową bluzkę za trzydzieści złotych czy za pięćdziesiąt. To są dwa takie ważne elementy, które sprawiają, że ja nie wchodzę w ogóle do tego typu sklepów, mianowicie środowisko oraz prawa człowieka. Jeżeli chodzi o środowisko, to nie wiem, czy wiecie, ale wyprodukowanie odzieży zostawia ogromny, ogromny ślad węglowy i wymaga też ogromnej ilości wody. Na przykład jedna para jeansów pociąga za sobą wyprodukowanie tyle dwutlenku węgla, co przejechanie samochodem stu dwudziestu ośmiu kilometrów. Jeżeli chodzi o wodę, zużycie wody przy produkcji jednej pary jeansów to jest siedem i pół tysiąca litrów. Także środowisko nie lubi bardzo fast fashion. Fast fashion szybko wychodzi z mody, bo to jest taki rodzaj ubrań, które, który jest po prostu zaprojektowany na to, żeby mieć krótki cykl życia, tak? Szybko sprzedać, założyć parę razy i wyrzucić. I tak naprawdę ubrania kupowane w sieciówkach zasilają nasze wysypiska śmieci, a ubrania bardzo wolno się rozkładają. Poza tym jest też coś takiego, że kiedy kupiliśmy bluzkę za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i ona w praniu się zdeformowała, to łatwiej jest nam ją wyrzucić niż na przykład taki sweterek, który kupiliśmy, nie wiem, za trzysta złotych. Zresztą on też się tak nie, nie zdeformuje szybko, będziemy bardziej o niego dbali.
No i jeżeli na przykład stwierdzimy, że to nie jest nasz kolor, że ta rzecz do nas nie pasuje, nie chcemy jej nosić, to myślę, że jest większa szansa, że na przykład sprzedamy taką rzecz, że znajdziemy nabywcę, oczywiście nie za tą samą kwotę, tak, ale jeżeli mam bluzkę za dziewiętnaście złotych, to jest mała szansa, że ja w ogóle sprzedam ją, tak, bo za ile miałabym ją sprzedać? Za pięć złotych na Vinted. Ym, ci z Was, którzy sprzedajecie rzeczy na Vinted, wiecie, że to nie jest takie proste sprzedać coś. Tutaj jest taki mechanizm, który sprawia, że rzeczy, które my kupiliśmy, które nosiliśmy, wydają nam się bardziej wartościowe niż wydają się na przykład dla kogoś innego, tak? Ja mam sukienkę, którą miałam raz założoną na weselu mojej mamy i um, ona nie była jakoś super droga, nie wiem, kosztowała może trzysta złotych, natomiast y, ja nie mogę jej sprzedać za pięćdziesiąt złotych od kilku miesięcy i wydaje mi się, że w końcu oddam ją komuś za darmo, bo no, no co? Bo to po prostu już się nie kalkuluje ten e, energia, nakłady energii, czasu, które poświęcam, żeby właśnie sprzedać i odzyskać część tych pieniędzy, po prostu są niewspółmierne. Do, mm, ja nigdy już nie odzyskam tych trzystu złotych, tak, które, które wydałam na tą sukienkę. Po prostu z tym trzeba się pogodzić. I tak jak przygotowywałam ten tekst, to pomyślałam sobie, że to jest naprawdę bardzo, bardzo smutne, że wiele z naszych ubrań, większość z naszych ubrań spędza więcej czasu w czasie swojego istnienia na wysypisku śmieci niż na nas. I no jest to... No nie powinno tak być według mnie. Staram się kupować mało, nie chodzić po galeriach handlowych. Zresztą teraz nie jest to wcale takie trudne. Staram się nie kupować rzeczy sezonowych, tak? Jakichś rzeczy, które są um, jakimś trendem. Um, nawet nie wiem, chciałabym podać Wam przykład jakiegoś trendu, ale nie wiem, jakie teraz są trendy. Chyba dresy są trendy. Nie kupuję takich rzeczy, które są trendy, bo wiem, że one za parę miesięcy, parę tygodni już nie będą trendy i wolę inwestować w takie rzeczy ponadczasowe, dobre jakościowo, które będę mogła nosić dzisiaj, za rok, za pięć lat. Taki mój osobisty tip, bo ja lubię bardzo ubrania, lubię kupować rzeczy, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że ja nie lubię bardzo tego robić, natomiast ja kiedy hmm, mam ochotę albo potrzebę, żeby coś nowego wprowadzić do swojej szafy, przeglądam sklepy internetowe, oglądam te rzeczy i kiedy wpadnie mi w oko jakaś e, sztuka odzieży, to nie kupuję jej od razu, czekam przynajmniej jeden dzień, wracam do niej następnego dnia, oglądam jeszcze raz. Bardzo często tak jest, że następnego dnia już ta rzecz mi się nie podoba tak bardzo, nie jest warta tej ceny, więc takie przemyślane zakupy, myślę, że to jest najlepszy sposób na to, żeby zaprowadzić troszeczkę porządku w swojej szafie. Najbardziej zrównoważonym wyborem, jeśli chodzi o ubrania, jest to, co macie obecnie już w swojej szafie. Fast fashion, sieciówki, tanie, podejrzanie tanie ubrania są oczywiście na samym dole, nie są zupełnie zrównoważone. Nowe rzeczy z polskich firm, od polskich projektantów, wyprodukowane w Polsce, zapakowane w ekologiczny sposób, a nie w tonę plastiku, są bardziej zrównoważone. Natomiast najbardziej zrównoważone i przyjazne środowisku jest noszenie tego, co mamy w szafie. My podobno nosimy dwadzieścia procent tego, co jest w naszej szafie, przez osiemdziesiąt procent czasu. Zasada Pareto się kłania. I rzeczywiście tak jest. Ja mam swoje ulubione ubrania, które noszę cały czas. Pozostałe zakładam sporadycznie i dążę do tego, oczywiście to nie wydarzy się z dnia na dzień, ale dążę powoli do tego, żeby mieć w mojej szafie tylko i wyłącznie moje ulubione ubrania, żeby nosić je cały czas i nie mieć takich rzeczy, które zakładam, nie wiem, raz w miesiącu czy raz w roku. No dobrze, ale obiecałam Wam, że zabiorę Was do mojej szafy. Tutaj mieszczą się wszystkie moje ubrania. Staram się, żeby wszystkie wisiały na wieszakach. E, oczywiście mam też dwie szuflady, gdzie trzymam bieliznę oraz mm, rzeczy takie sportowe. W tej szafce mam rzeczy sportowe, ale bardziej takie na zimę, czyli jakieś ciepłe bluzy i kurtki. To jest część szafy, w której trzymam tylko i wyłącznie um, ręczniki i pościel. Tutaj na dole jest taki worek, gdzie mam rzeczy na lato, stricte jakieś letnie sukienki i shorty. Mam nadzieję, że niedługo <laughs> będę mogła je wyjąć. A tutaj mam moje rzeczy. Mam moje swetry, mam moje koszule, bluzy, mam kilka t-shirtów i mam moje spodnie. No tu jeszcze jakieś sweterki. No i oczywiście to, co mam na sobie i to, co mam w pralce. I nie powiem Wam, żebym latała na golasa. No dobrze. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was jest z tymi ubraniami. Dajcie znać, czy na przykład chcielibyście wiedzieć, ile konkretnie mam ubrań w domu, tak co do jednej sztuki, bo wiem, że dużo osób w takich minimalistycznych filmikach mówi, podaje taką liczbę. Dajcie mi znać też, co sądzicie na temat fast fashion, czy chodzicie do sieciówek, czy bardziej właśnie tak jak ja sięgacie do polskich, mniejszych marek, które co prawda są droższe, ale na pewno bardziej przyjazne środowisku. I do zobaczenia za tydzień albo za dwa tygodnie. Cześć!